Wow, moi drodzy, co tu się wydarzyło do ostatniego odcinka, to nie uwierzycie. Po pierwsze kupiłem sobie deskę, także teraz mogę latać, także elegancko. Po drugie, ktoś tak po prostu dał mi peta jakiegoś potężnego, także zobaczcie. Teraz mam takiego Beach Ball Dolphina, który ma 3,05 kwadryliona mocy i takiego Easter Axolotla i zostawiłem troszkę potworków w daycare przed tym odcinkiem, także już powinny być gotowe do odebrania. Tak jest. Odzyskałem je sobie z powrotem i dały nam troszkę nagród, także tu daycare chyba jest trochę OP, powiedziałbym. Co my tu jeszcze mamy w naszym daycare'ze? Jeszcze tego, też 2,26 miliona diamentów. To w porównaniu do tych 157 milionów, które mamy, to nie jest aż tak dużo, ale zawsze coś. Dostajemy troszkę tych potków na potrójne coiny i tak dalej. Te w sumie itemki się bardzo przydają, także to jest bardzo spoko. No i dostajemy też te czarne tech coiny. Ogarnąłem, że są różne eventy, różne jakby światy. O, patrzcie, trafiliśmy Hell Chick. To już mieliśmy w sumie w naszym <laughs> tak zwanym, powiedzmy, Pokédexie potworków, także to nie będzie nic nowego. O, i tego Angel Doga też już miałem. Dobra, słuchajcie, mam 169 milionów. Jeszcze bardzo wielu rzeczy nie zrobiłem w tej grze. Na przykład nie otwierałem jeszcze wszystkich jajec tutaj na planszy startowej. Na przykład takich to jeszcze nigdy nie otwierałem za 650 tysięcy. Kasy już mi się nabiło na maksa, także bardzo szybko. Powiem wam, że bardzo szybko. To jest drugi odcinek. W międzyczasie też nagrywałem jakby taki pomiędzy, ale coś tam się zepsuło w nagrywaniu, dlatego też był taki trochę mały przeskok, bo po prostu ostatnio sobie zrobiłem troszkę kaski, ale w sumie oprócz tego to niewiele więcej. Także nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy jest sens otwierać te wszystkie jajka, których jeszcze nie otwierałem, bo nie wiem, czy jest sens jakby, czy są jakieś nagrody za uzupełnienie tego, powiedzmy, nazwijmy to Pokédexu, czy to jakby już otwieranie teraz tych potworków, które gdzieś tam już są dużo słabsze i tak od tych moich najsilniejszych, które posiadam. Czy ma to jakikolwiek sens? Także czekam na waszą tutaj info, czy zrobić opening tych wszystkich pozostałych jajek, których jeszcze czy nie otwierałem w następnym odcinku. A tymczasem polećmy sobie dalej, moi drodzy, i weźmy VIP-a, bo dzisiaj nie brałem mojej nagrody za VIP-a, nie wiem, czy to było widać na odcinku, ale kupiłem VIP-a, także tutaj tą nagrodę za VIP-a sobie odbieramy. 100 milionów diamentów! I jeszcze sporo przedmiocików. Dobra, to mi się podoba, słuchajcie. Jakie potworki sobie weźmiemy tego? To ma 126 trylionów, ten ma 915 bilionów. Tutaj nie mam żadnego enchanta, tak żeby się przydało go zenchantować też. I by się przydało przerobić trochę tych potworków. Za dużo mam po prostu potworków, muszę je przerobić i zrobić sobie z nich fuzję. To są upgrade'y. Upgrade'y już zrobiłem wszystkie, także mam wszystko na maksa, okidoki. I tutaj, słuchajcie, robi się fuzję. Dobra, robimy fuzję, bo nie potrzeba nam tych wszystkich słabych tutaj basic petów. A też jest achievement za robienie różnych rzeczy, tak? Za robienie fuzji są achievementy, za robienie enchantów są achievementy, za robienie rainbow są achievementy, tak jak widzicie tutaj, zrób fuzję 25 razy To dostaniemy coś tam, jakąś tam nagrodę, więc wydaje mi się, że warto, nawet jak mielibyśmy nic szczególnego nie trafić. To jest jakiś Frost Dragon z gwiazdką. Czy te z gwiazdką są jakieś lepsze? Tutaj jest rerka po prostu, ale jest aż 4 <laughs> miliony takich, więc to nie sądzę, żeby to było jakieś bardzo, bardzo rzadkie, także wszystko leci dalej na przemiał, słuchajcie, jak Pokemon Go do profesora Willowa leci na cukierki. Dokładnie tak samo tutaj. Dobra, mamy fuzję i wyszedł White Tiger. Takie sobie to jest. Czy, słuchajcie, mogę przemielić te Empyrean Foxy z poprzedniego odcinka, czy nie? To nie wiem, trochę się cykam, bo nie wiem, czy one są jakieś dobre, czy nie, to dajcie mi znać w komentarzu. Dobra, i zróbmy sobie teleport i polećmy na jakiś event. W Tech Worldzie to chyba wszystko już zrobiłem, co się dało, ale nie wszystkie jajka, na pewno nie wszystkie jajka tutaj, właśnie. Mamy tych jajeczek, także możemy sobie zrobić unboxing, tylko czy jest sens lecieć od tych najsłabszych, słuchajcie, jajec i otwierać wszystkie? No dobra, otwórzmy po jednym na razie każdym, którego jeszcze tutaj nie otwierałem na tym evencie. Tak ściągam słuchawki, bo za oknem coś zaczęło szumieć, a to po prostu leje, leje jak z cebra. O kurczę, ale leje. Zapowiadali wielkie burze, także no spoko, jest okazja ponagrywać w takim razie coś w domu. Przy kąpie też spoko. Złoty cyborg, <laughs> ale śmieszne są te potworki na tych eventach, mega mi się podobają. Dobra, tu już będą coraz grubsze te ceny. Tego jeszcze nie robiliśmy, co to jest? Steampunk Egg. Powiem wam, że naprawdę tutaj się postarali. Ja im tej jednej rzeczy winszuję. Tak to nazwijmy, że jest tyle rodzajów jajek i tyle rodzajów petów. Jest tego grubo. Gdyby w Pokemon Go było tyle rodzajów jajek, to byłoby niezłe zamieszanie już. Nikt by naprawdę nie wiedział, co trzeba wykluwać. Ale co ciekawe, w Pokemonach takich oryginalnych na Nintendo też jest trochę rodzajów jajek, tylko one nie wyglądają inaczej, ale po prostu jest różnica. O, Steampunk Wolfa, mamy Epika, mamy Epika, moi drodzy, fajnie. Jest różnica w tym, że są jakby rodziny jajek w Pokemonach. Ale to nie jest film o Pokemonach, więc w sumie nie będę tutaj gadał o Pokemonach, ale to taka ciekawostka. Tutaj to... O, znowu ten epicki ten. Tutaj to wykluwanie jajec poszło chyba po prostu jeszcze do potęgi entej i podnieśli to wszystko jeszcze do potęgi milionowej w porównaniu do tego, co się dzieje w świecie Pokemonów, ale to w sumie dobrze. Jak ktoś lubi wykluwać jajka, jak ktoś lubi potworki. Czy to jest w sumie właśnie takie Pokemony w Robloxie, bym powiedział. Ja wiem, że był kiedyś serwer jakiś tam Pokemon Brick Bros czy coś, ale dostali niestety, albo stety, no zależy, czy ktoś się zgadza z tym, czy nie, bana od Pokemon Company za używanie tutaj Pokemonów bezprawnie. Póki co, słuchajcie, otwieramy to, co jest i przechodzimy te eventy, co są. Uzupełniam sobie taki, powiedzmy, Pokédex powoli. Ja wiem, że nie uzupełniałem wszystkich w poprzednich jajkach, bo jakby nie wiem, czy jest sens się tutaj pucować i poświęcać godziny grube na robienie tego, to wy mi musicie już powiedzieć w komentarzach. Te jajko wygląda dosłownie jak w Pokemonach. Chyba je skopiowali z Pokemonów po prostu. Tak mi się wydaje, że to jest no niemalże identyko jak w Poksach, tylko po prostu kolory jakoś tam przemalowane. Odwrotny kot, no to już jest taki najbardziej leniwy pet, jakiego można stworzyć, że po prostu jest do góry nogami. Ja, ale im się już nie chciało tworzyć nowych modeli. No po prostu wstyd. Złoty kot jeden na drugim. <laughs> To jeszcze bardziej leniwy design. Genialnie.
Ej, tu patrzcie, jakie można trafić jakieś smoki, w ogóle co to jest, ty? Ja chcę trafić jakiegoś dobrego w końcu peta, słuchajcie, a nie jakieś zwykłe rerki czy tam epiki. Ja chcę jakąś, nie wiem, co jest lepsze niż epik, legenda, pewnie coś takiego. Zobaczymy, czy którekolwiek jajko. O, mamy, słuchajcie, achievement za elitę jajek, to mi się podoba, spoko. I cały czas te aksolotle. Może z tego, słuchajcie, te jajka chyba droższe po prostu, ale na tym samym polu. Wydaje mi się, że to jest lepsza szansa po prostu na fajniejsze potworki. Nie, jest taka sama szansa, patrząc na te cyfry, jest taka sama szansa, ale po prostu lepsze potworki. Szkoda, bo ja bym wolał mieć droższe jajko, ale z większą szansą na to rzadkie. Wtedy one nie byłyby rzadkie, więc jakby ja to rozumiem całkowicie. Dobra, tutaj 500 milionów. Aha, czyli od prawej strony są jakby najtańsze, dobra. I tak nas chyba stać na wszystkie, także zaraz sobie zrobimy po prostu opening razy 10. A, jaki kosmita słodki. Zrobimy sobie opening tych najdroższych, zaraz. Uuu, kosmici. Wierzycie w kosmitów? Dajcie znać w komentarzach. Ja szczerze mówiąc tak powiedziałbym 20% daję szans na to, że kosmici byli na Ziemi, bo naprawdę jest tyle historii ludzi z całego świata. Nieraz ludzie tam mówią, nie, tylko w Ameryce ludzie spotykają tam kosmitów. Nie, nieprawda. Jest naprawdę dużo historii z Europy, z Brazylii, z Azji, gdzie ludzie twierdzą, że byli porwani przez kosmitów. Ja wiem, że ludzie zmyślają, że są różne takie wymyślone historie, które nie miały miejsca tak naprawdę, ale dużo tych motywów jakby się powtarza, nie? W tych historiach. No i też z jakiegoś powodu rząd Stanów Zjednoczonych dużo tych informacji utajnia. Nie tylko Stanów Zjednoczonych zresztą, nie? Także coś z tymi kosmitami tutaj musi, słuchajcie, się dziać. Ja nie mówię, że na pewno tutaj latają sobie na ziemi ufolutki i tak dalej, bo to jest takie, no lekko powiedziałbym naciągane, ale wydaje mi się, że skoro jest tyle galaktyk w kosmosie i w każdej jest bardzo dużo planet, no to gdzieś pewnie jacyś kosmici no muszą być. No to byłoby takie wręcz niezgodne z matematyką, jakby żadnego kosmity nigdzie nie było w całym wszechświecie oprócz nas, no to by było moim zdaniem troszkę, troszkę bez sensu, no bo jak raz się zdarzyło, że życie powstało na jakiejś planecie, no to czemu miałoby się to nie wydarzyć drugi raz? Ty, jakie to jajo jest dziwne, co to w ogóle jest? Jaki śmieszny kosmita, ale nic dobrego jeszcze nie trafiliśmy dzisiaj w tych wszystkich tych dropach, ale jaja. Muszę chyba sobie wykupić, nie wiem czy jakieś tam nie można wykupić, że potem więcej naraz robić tych unboxingów, to chyba jest bez tego, słuchajcie, chyba daleko nie zejdziemy. Już kupiłem deskę, już kupiłem VIP-a, ale śmieszny kosmita. Ale chyba bez tego to będzie ciężko po prostu coś dobrego trafiać z jajek, bo cały czas trafiamy basiki i rerki, a przydałoby się po prostu szybciej otwierać te jajca niż takie tylko otwieranie. No ale dobra, już doszliśmy do prawie najlepszych w całym tym evencie. O, Golden Jelly Alien, ja już ten event sobie właściwie, o, mamy pełne inwentory, dobra, musimy zrobić teleporta, albo zobaczyć w ogóle, co na tym evencie jeszcze tutaj się robi, jeśli chodzi o właśnie fuzję. Czy tu też jest jakaś właśnie maszynka do fuzji albo przerabiania tych potworków na coś? Zaraz się przekonamy.
Dobra, dam ci, chłopie, 20 milionów. Może być? Wymienisz się czy nie? Teraz tu napięcie. Napięcie i co? Jest! Gościu się w ogóle wymienił, dał mi jakieś... Te są dobre. 3,32 kwadryliona. Lucky Tiger, mityczny. Diamond Bugmaster. Ma szansę na zwiększenie plecaka na diamenty. Jakie dobre są one. Dzięki wielkie. Nie wiem, kim jesteś, kolego, ale kocham cię. Możemy robić, słuchajcie, te pety z czarnej materii, ale dopiero będzie gotowy za 5 dni. I to kosztuje 37 tysięcy. Dobra, dawaj. Czekamy, słuchajcie, 5 dni. Oho, to będzie dobre, jak słuchajcie, to wyjdzie, tylko żebym o tym pamiętał, nie? To jeszcze mamy w tym momencie na tym evencie te duże chesty, to wiadomo, że warto rozwalać. No, trochę to trwa rozwalenie tej wielkiej skrzynki eventowej. Dobra, a co mamy dzisiaj w darmowych jeszcze nagrodach, bo nie odebrałem tego wszystkiego zagranie w ogóle. A, no właśnie. Gifciki, gifciki od twórców gry, dzięki wielkie. Rozwalamy więcej tutaj tego. No, przydałoby się też wykupić to, słuchajcie, że 8 petów masz, a nie 4. Tutaj wszystko tutaj mi się na tym serwerze przydało wykupić, nie? Masz, dam ci jakieś lepsze te potworki, jak chcesz, byku. Za twojego Fire Doga, bo widzę, że tutaj masz chyba słabe, słabe potworki, jak takie coś masz dopiero. Proszę bardzo. No i tutaj na końcu eventu jest właściwie coś takiego, że tylko się rozwala te skrzynki. No i wiecie, ja mam szansę teraz ile? 4% dzięki tym całym typom, że mi się zwiększy bag w ogóle, nie? Także to jest dopiero enchantment. Ja nie wiedziałem, że są takie enchantmenty w ogóle, nie? Że one dają mi, co, na zawsze zwiększoną potem plecak na diamenty? Epickie to jest. Także coś pięknego, moi drodzy. Takich potworków to się nie spodziewałem dostać, nie ma szans. No i tutaj rozwalanie tego idzie nam całkiem nieźle. Już mam 1% wbity The Very Besta. Ja nawet nie wiem, jakie są kolejne rangi. Myślałem, że The Best <laughs> będzie najlepsza, a słuchajcie, tam potem jest jeszcze The Very Best. Pewnie jest jeszcze dużo, dużo rang po The Very Best. Dobra, także zawidmy, słuchajcie, teleportem już się stąd. I lecimy nie wiem dokąd. Ty, w sumie przez ten portal to ja nie przechodziłem jeszcze, nie? The Void. O, i tutaj można przejść po prostu do innych światów, całkiem spoko. Ale co tu jeszcze można zrobić? Server booster. O, można, słuchajcie, dla każdego bonus zrobić na całym serwerze, ale fajnie. A masz, zrobimy. Zboostowałem cały serwer, słuchajcie. Woohoo! To mi się podoba. Tutaj co jest? Ocean Axolotli. Tutaj jeszcze nie byłem, nie? Ile w ogóle tu jest światów? Jesus. O, patrzcie, już słuchajcie, mam w mojej kolekcji tego. Jak dobiję 150, to będzie jakiś kolejny level kolekcji. Czy to jest odpowiednik Pokédexu, słuchajcie, w tej grze? Niech ktoś mi da znać w komentarzach, jakbyście mogli. Dzięki serdeczne. Dobra, zarabiamy, słuchajcie. Hajs się musi zgadzać. I co, lecimy na wyższy poziom. Woohoo! Jesteśmy, podwodny poziom. Dobra, zwiększy nam się, słuchajcie, mastery, to jest zawsze na propsie.
I co, lecimy na kolejny tutaj, tego. No dawajcie, co, nie możecie rozwalić? O, trochę to trwa po prostu, dobra. Ta skrzyneczka była dosyć, dosyć gruba. I co, w sumie ona jak się zrespi, to tyle, nie? Można do góry popłynąć? Chyba nie, nie? No właśnie, mogę co najwyżej czekać, aż się zrespi skrzyneczka i na tym sobie expić i zbierać te monetki. To mi musicie, słuchajcie, podpowiedzieć w komentarzach, czy właśnie unlockujemy to automatyczne otwieranie jajek i potem jakieś odcinki z unboxingów wszystkich różnych rodzajów jajek. Czy jest sens cały właśnie taki, powiedzmy, nazwijmy to Pokédex uzupełniać z wszystkich jajec w tej grze. Bo nie mam pojęcia. Wróćmy się teleportem może na spawna i słuchajcie, nie wiem, czy jest sens tutaj poświęcać moje pety i przerabiać je na złote. Mamy 13% szansy na przykład na to. Niby jest achievement za to, nieważne czy się uda, czy nie uda, to jest jakiś tam postęp achievementa, ale czy to jest aż takie, słuchajcie, warte tego? No nie wiem właśnie, nie wiem. Zwłaszcza, że ani razu mi się to jeszcze nie udało. Niby 13% szansy, ale... O, jest! W końcu mamy, słuchajcie, złotego peta, jest, dobra. A tutaj co jest? Czy chcesz wielką maszynę za 10 milionów? Dobra, dawaj. Co to są ewolucje? Nie masz petów do ewolucji? Muszą być wielkie. Twórz wielkie pety. Ale co? Nie mam nawet jak ich stwarzać. To tutaj jeszcze, słuchajcie, nam niewiele to się zda. Chyba sobie podlecę tutaj. Nie tutaj. Tutaj i zrobimy fuzję po prostu znowu. Ty, te Empyrean Foxy, co ja dostałem w poprzednim odcinku, to już są takie lamerskie, że nawet gdzieś tam są na dnie moich potworków. Te, co dostałem z eventu futurystycznego, to są dużo lepsze, nie? Dobra, słuchajcie, jeszcze tu sobie sfuzujemy. Co my tu jeszcze możemy mieć ciekawego? Liczę, że mi się dropnie coś nowego, dobrego z takiej fuzji, ale czy to możliwe? Nie wiem. Może ja marnuję teraz te pety niepotrzebnie, robiąc tę fuzję. Ciężko powiedzieć, nie? Dawajcie, wszystko wrzucamy, co się da. I wyszedł taki Glibo. Słuchajcie, ten jest nasz najlepszy, tak? Pufferfish, ale jego by się przydało zenchantować. Enchantment jest bardzo niefajny. Także wydaje mi się, że zrobimy teleport po prostu na fantasy i w świecie fantasy, moi drodzy, tutaj są jajka fantasy. Dawajcie znać, czy chcecie unboxing fantasy jajka. Zróbmy sobie te najlepsze, zobaczmy, jakie są najlepsze potworki fantasy, bo trochę tutaj kaski mam na tym świecie. Uuu, mamy... A, to stąd są te Empyrean potworki. Dobra, to już wiem, skąd dostałem w ostatnim odcinku. Empyrean Stallion. Wierzchowiec Stallion, czy tak bardziej ogier? Ogier to jest Stallion. Empyrean Snake. No to to są te właśnie, co się nimi jarałem w poprzednim odcinku. A teraz patrzcie, sam ja sobie kupuję. Fajne w sumie nawet, epickie. Dobra, a tutaj słuchajcie, co trafimy? 3 biliony kosztuje to jajco? Wow, Golden Empyrean Fox. Ty, całkiem fajnie, całkiem fajnie. Ale one nie będą lepsze od moich tych, co dostałem tutaj od jakiegoś randomowego typka w ogóle dzisiaj, nie? Także grubo. Golden Empyrean Stallion. A porównajmy sobie je, słuchajcie, do tego, co ja mam. Nie. To absolutnie jest bez porównania, nie? Tutaj są kwadryliony, a one mają jakieś tam miliony. Także ten event fantasy, no to po prostu był dla niższolevelowych bardziej postaci, wydaje mi się. Już ten event trochę nie ma sensu, żebyśmy go robili.
Tylko weźmy, znajdźmy. O, tu się robi enchanting, właśnie. Zmienimy sobie enchanta na tym. I jakiego enchanta my byśmy chcieli trafić, słuchajcie, na pufferfish? Dobra, zobaczmy, co się trafi po prostu. Enchantowanie jest dosyć ważne, także siła 3. Może coś lepszego? Coiny 5, ale coinów to ja nie chcę, bo coinów i tak zawsze mam od groma i ciut ciut. Zręczność tak średnio. Chest breaker nie chcę, zwłaszcza pierwszy poziom. O, trafiliśmy coś dobrego, słuchajcie, royalty. Mamy dobry enchant. Pet robi plus 100 obrażeń, dostaje plus 100 diamentów i porusza się plus 50% szybciej. Ja, ale nam się dobry enchant trafił. No właśnie, no właśnie, dlatego lubię robić te enchanty, słuchajcie. Chyba, słuchajcie, zawinę się ze świata fantasy, bo tutaj już odblokowałem sobie wcześniej wszystkie światy i tutaj no generalnie, wiecie, no zbiera się skrzyneczki fajne, no fajne tutaj lecą wszystkie rzeczy, ale tutaj już chyba zaszliśmy przez te wszystkie plansze tak daleko, że nie ma sensu tutaj tracić czasu. Chociaż bardzo ładny ten evencik fantasy i bardzo mi się podoba, także zobaczę po prostu, patrząc na kolejność teleportów, jaki jest kolejny w sumie event, który powinienem zrobić, bo w teleportach po fantasy jest właśnie Tech i potem jest The Void i dopiero kolejne właśnie eventy. Dobra, to my, słuchajcie, pójdźmy sobie na Summer Event, bo to jest aktualny event, gdzie jeszcze właśnie nie korzystałem z niego, ale skoro jest aktualny, to może najbardziej ciekawe rzeczy tutaj będą się działy, nie? A nie, to ja byłem tutaj w pierwszym odcinku, tylko właśnie te kwadryliony tutaj były potrzebne, żeby to rozwalać i to bardzo, bardzo ciężko szło, no właśnie. No niby coś tam się dzieje, niby coś tam zbieramy, ale to mega powoli idzie, nie? Także tutaj chyba musielibyśmy dużo szybciej powbijać te levele. Dobra, dostaliśmy boosta w sumie, więc trochę szybciej one to robią. A mamy 336 też tysiaczków. Może, słuchajcie, może nie będzie tak źle. Może w sumie jak tutaj otworzymy jajka, to trafimy dopiero potężne potworki, takie aktualnie jedne z najsilniejszych w całej grze, nie? Było w sumie całkiem spoko, jestem jak najbardziej za tym. Ale będziemy łoić, słuchajcie, tutaj te coiny dosyć długo, także chyba dopiero zrobimy w następnym odcinku unboxing jajek. Za te coiny czerwone, eventowe, Summer Event w Pet Simulator X w Robloxie. Zostawcie łapeczkę, jeśli chcecie, żeby dalej była seria z tej gry. Cześć!